Czy śniła ci się kiedyś była dziewczyna? Zobacz, co oznacza taki sen. Sen o byłej dziewczynie często wskazuje na nierozwiązane emocje lub uczucia związane z przeszłym związkiem. Może to być znak, że wciąż masz jakieś niewyjaśnione sprawy lub uczucia, które potrzebują uwagi. Taki sen może być próbą podświadomości, aby pomóc ci zrozumieć i przetworzyć te emocje. Jeśli w twoim śnie była dziewczyna pojawia się w pozytywnym kontekście, może to oznaczać tęsknotę za przeszłością lub za pewnymi aspektami tamtego związku. Może to być wyraz pragnienia powrotu do czasów, kiedy czułeś się szczęśliwy i spełniony. Taki sen może przypominać o pozytywnych cechach twojej byłej partnerki, które cenisz. Sen o byłej dziewczynie może również symbolizować lekcje, których nauczyłeś się w poprzednim związku. Może to być sposób twojej podświadomości na przypomnienie ci o ważnych doświadczeniach i naukach, które możesz wykorzystać w przyszłości. Taki sen może pomóc ci zrozumieć, co było dobre, a co złe w tamtym związku i jak możesz to wykorzystać w swoich obecnych relacjach. Jeśli obecnie jesteś w nowym związku, sen o byłej dziewczynie może wskazywać na porównania i obawy. Może to być sygnał, że porównujesz swoją obecną partnerkę do byłej lub że masz pewne obawy związane z obecnym związkiem. Taki sen może być zachętą do zastanowienia się nad tym, czego naprawdę chcesz i potrzebujesz w związku. Sen o byłej dziewczynie może również sugerować, że masz jeszcze jakieś niezakończone sprawy z przeszłości. Może to być potrzeba wybaczenia, zamknięcia pewnych drzwi lub wyjaśnienia niedomówień. Taki sen może być sygnałem, że musisz skonfrontować się z przeszłością, aby móc ruszyć dalej. Jeżeli chcesz poznać szczegółową interpretację snu, zapraszamy na stronę Sennik Biz.